Prowadzisz firmę i zatrudniasz pracowników? Zastanawiasz się, dlaczego nie są tak samo wydajni jak kiedyś? Narażeni są oni na wiele czynników powodujących spadek ich produktywności, rozdrażnienie czy kłótnie w zespole. Codziennie zmagają się z natłokiem spraw, które w dłuższej perspektywie mogą negatywnie wpływać na ich zdrowie psychiczne, a to wprost przekładać na kondycję całej firmy. Szacuje się, że co czwarty dorosły Polak może mieć problemy natury psychicznej, powodujące absencję w pracy, większą ilość zwolnień lekarskich czy bezpłatnych urlopów. Firmy ponoszą ogromne koszty tego stanu rzeczy. Infolinia psychologiczna HelpLine to szybka i skuteczna pomoc dla Twoich pracowników. Bez względu na to, gdzie obecnie się znajdują, mogą liczyć na wsparcie doświadczonych specjalistów. W domu, w biurze, w delegacji, wszędzie tam, gdzie tego potrzebują. Zapewniamy przejrzystą umowę i proste rozliczenia. Wszystkie rozmowy są poufne i objęte tajemnicą zawodową. Oferujemy jedną stałą płatność, bez limitu wykonanych połączeń. Wspólnie dziś zadbajmy o dobrą kondycję Twoich pracowników, a oni jutro zadbają o Twoją firmę. HelpLine. Do usłyszenia.